Cześć, witajcie na naszym kanale DadSonPL. Dzisiaj szybki sklep. Duże spóźnienie, jest poniedziałek 12. Dobra, lecimy, nie przedłużamy. Na samej górze zestaw Ligi Złoczyńców jest dostępny. Rozdział 5 sezon drugi to był. Możecie sobie kupić Himiko Toga, Tamura Shigaraki w wersjach. Dabi strój jest jeszcze dostępny. Plecak, pojemnik transformacyjny, Nomu Junior, zapalniczka z niebieskim płomieniem, plecak, kilof ostrze Hamiko Togi, kilof niszcząca kosa, kilof sierpy z niebieskimi płomieniami, radość Togi. I jest jeszcze też skruszony kontroler, wszystko za 3800 V dolców, skruszony nie chce się uruchomić. Czemu nie chcesz się? O jest, tak jest dostępny. O, on już kiedyś był na sklepie, jak dobrze pamiętam. Dobra, i to za 3800, jeszcze pakiet Himiko Toga też jest dostępny. Za 2. Dobra, dalej pakiet Tamura, pakiet Dabi. Dalej lecimy zestaw Almight. Jest tutaj, jak widzicie, jeden strój z dwoma stylami. Toshinorin Yagi. Macie dyrektor Nezu, plecak, Kilof Almatiacz i symbol pokoju emotka. Oczywiście klasa pierwsza A, plecak, Dar Izuku, który się nie chce uruchomić, a uruchamia się, tu jeszcze są inne, nie, tylko to figurka Katsuki Bakugo, strój, plecak, granat, Ohako Uraraka, strój, <laughs> odrzutowy plecak Uravity. Dobra, co dalej? No możecie też oddzielnie kupić symbol pokoju, analiza bohatera, kilof. Dużo dzisiaj strasznie. Gruchotacz, Uravite, niszczyciel, Almajtacz. Jeszcze zestaw Shoto Todoroki. Jezu, co tu się dzieje? Tak dużo tego. Jak widzicie, mamy plecak, mamy kilof, mamy też mróz i żar emotka. Coś się z emotkami dzieje. Lotka i malowanie. O, teraz się pojawiło. Miało być krótko, a jak zawsze jest długo. Dobra, dalej. Jest jeszcze zestaw Kirishimi Ashido. Plecak, pas, taniec z festiwalu kulturowego. Airo Kirishimina i tarcza Retriota i kilof. Jeszcze jeden. Jeszcze nie, Dragon Ball. Dragon Ball to resztę sklepu przejął, czyli widzicie do góry coś innego. Tu na dole tego jest sporo dzisiaj. Dalej Alan jest w NBA, którzy już byli. Mr. Beast też był. Taki banan. Dość sporo. Slone innowatorka, ona już też była. Iskra też była. Wix nie kojarzę, żeby była. Jest w czterech kolorach. Znaczy tamta była jakiś miesiąc temu, więc ale ja dzisiaj z czasem Orecha ostrze, mrucz topór. O, emotka zabawa i twist.
Dalej, Krzaczor był ostatnio, Kryształ też był, Skorpion i Zamieć, i Miodowe Uderzenie i Chłopak. Dzisiaj szybki sklep Samuraj, Sentino, tutaj Eli, czeka sprzęt, tu wszystko już było. Oczywiście karnety i inne takie, nic nowości tutaj nie znajdziecie, więc dobra, piszcie w komentarzach, co wam się najbardziej podoba. Dzisiaj mi się najbardziej podoba Zakrzak, krzaczor. Krzaczor, nie zakrzak. Nie, to jakoś nie moja stylowa. Krzaczor, najlepszy. Elo.